Część to Movie Summaries Voyagers. To opowieść o przetrwaniu, odkrywaniu własnej tożsamości i walce z wewnętrznymi demonami w kontekście wielopokoleniowej misji kosmicznej, której celem jest ocalenie ludzkości. W roku dwa tysiące sześćdziesiątym trzecim ludzkość staje w obliczu kryzysu z powodu zmian klimatycznych, przeludnienia i wyczerpujących się zasobów naturalnych. Naukowcy odkrywają nową planetę, którą nazywają planetą B, zdolną do podtrzymywania ludzkiego życia. Ze względu na odległość osiemdziesiąt sześć lat świetlnych, ekspedycja do planety B będzie wymagała wielopokoleniowej misji. Plan zakłada wysłanie grupy dzieci, które dorosną na pokładzie statku kosmicznego i wychowają kolejne pokolenie, które ostatecznie dotrze do nowej planety. Grupa młodych astronautów, genetycznie zaprojektowanych do inteligencji i posłuszeństwa, wyrusza w misję na pokładzie statku Humanitas. Ich życiem kieruje misja i codzienne rutyny. Zespół jest nadzorowany przez Richarda, Colin Farrell, który pełni rolę opiekuna i mentora, mającego przygotować młodych ludzi na przyszłe wyzwania. Młodzi astronauci, w tym Christopher, Tye Sheridan, Sela, Lily Rose Depp i Zach, Fionn Whitehead, odkrywają, że ich jedzenie zawiera substancję tłumiącą emocje i popędy. Po jej odstawieniu zaczynają doświadczać pełnego spektrum emocji, co prowadzi do wzrostu napięć, odkrywania seksualności i rywalizacji. Bez autorytetu Richarda młodzi astronauci są zmuszeni sami radzić sobie z narastającymi konfliktami. Zack przejmuje kontrolę, używając strachu i przemocy, aby utrzymać władzę, podczas gdy Christopher i Sela próbują przywrócić porządek i spokój na pokładzie. Z czasem grupa odkrywa, że muszą znaleźć sposób na współpracę i zrozumienie, aby przetrwać podróż i osiągnąć swój cel. Podział między członkami załogi narasta, prowadząc do starć i walki o dominację. Przemoc i chaos zaczynają zagrażać misji i ich przetrwaniu. W kulminacyjnym momencie młodzi astronauci zdają sobie sprawę, że ich misja jest znacznie większa niż ich osobiste konflikty. Muszą znaleźć sposób na zjednoczenie się i kontynuowanie podróży, aby zapewnić przyszłość ludzkości. Film kończy się nadzieją na lepsze jutro, gdy młodzi astronauci zrozumieją, że muszą przezwyciężyć swoje różnice i wspólnie pracować na rzecz osiągnięcia celu, odkrycia i zasiedlenia nowej planety, która może stać się nowym domem dla ludzkości.